Metropolia Bydgoska kropka p l.
Szanowni Państwo, mamy trzynaście nowych przypadków. Łączna ilość przypadków w województwie kujawsko-pomorskim wynosi obecnie dwieście siedemdziesiąt siedem. Nasza służba zdrowia cały czas funkcjonuje i działa. Dzisiaj kolejna narada z dyrektorami szpitali wszystkich jednostek w województwie kujawsko-pomorskim. Rozmawiamy między innymi o nowych zasadach, czyli o triażu, o funkcjonowaniu izolatorium, o funkcjonowaniu laboratoriów i badania, badaniu próbek. Jest to bardzo istotne, aby ten przepływ informacji między szpitalami, sanepidem, laboratoriami był sprawny, aby również obieg pacjentów w województwie kujawsko-pomorskim, jeżeli chodzi o stan zdrowia poszczególnych pacjentów i przesuwanie ich między szpitalami, był jak najbardziej sprawny, adekwatny i ratował zdrowie i życie ludzi. Dzisiaj również ważny temat, kolejna narada z samorządowcami, tutaj starostowie oraz prezydenci miast, którzy zarządzają D P S-ami, Domy Pomocy Społecznej. To dzisiaj bardzo wrażliwe miejsce i moment. Widzimy, gdzie mamy trudne przypadki w innych częściach Polski. My chcielibyśmy tego uniknąć. Na razie w województwie kujawsko-pomorskim nie ma problemów, nie pojawił się COVID w domach pomocy społecznej na skalę stanowiącą problemy. Nie ma takich przypadków i chcielibyśmy ten stan utrzymać jak najdłużej.
Metropolia Bydgoska kropka p l.